Bardzo zadrżały mocno ze wzruszenia i zabiły mocno z radości, że mogliśmy uczestniczyć w tak wspaniałym wydarzeniu artystycznym. Zapraszam panów starostów na, do nas tutaj na środek. Ale jeszcze zapraszam tych, którzy współpracowali przy organizacji tego przedsięwzięcia. Pani Barbara Smoleńska, druga pani Barbara Smoleńska, pan Paweł Domżalski jest z nami jest, panie starosto.
Cokolwiek w tej chwili bym powiedział, to i tak nie powiem tego, co czuliśmy, co widzieliśmy. Te symboliczne połączenie flag. To mówi wszystko. Ogromnie, ogromnie piękne panie. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, ja chciałabym jeszcze powiedzieć, że inicjatorką tego spotkania była pani Barbara Smoleńska. Dzięki swoim umiejętnościom i kontaktom stworzyła projekt, który został bardzo wysoko oceniony przez Ministerstwo Edukacji Narodowej i otrzymał dofinansowanie. W realizację tego projektu, w tworzenie pewnie też zaangażowane były jeszcze inne osoby, pani Barbara Smoleńska-Zięcina i pan Paweł Domżalski. Dzięki takiej mobilizacji w czasie wakacji powstał projekt, który też był możliwy do przygotowania dzięki współpracy ze starostwem powiatowym, ponieważ to starostwo wnioskowało, mogło wnioskować o przyznanie tych środków. Na nasze zaproszenie odpowiedziały piękne panie z Nowego Rozdołu, z polskiej szkoły, ale także odpowiedzieli nasi uczniowie. Pewnie nie wszyscy rozpoznajecie, ale może i rozpoznajecie, że ci panowie z tych, w tych pięknych czapach to są nasi uczniowie, choć nie za bardzo chyba chcą się przyznawać, tak się tutaj <laughs> dobrze czują w towarzystwie naszych gości. Mam nadzieję, że ten projekt jest jednym, właściwie może nie pierwszym, ale jednym z pierwszych, natomiast nasza współpraca dzięki no, pewnie i przyjaźniom, ale też i umiejętnościom i zaangażowaniu będzie mogła się rozwijać. Bardzo byśmy sobie tego życzyli, żebyście znowu nas odwiedzili. Chcielibyśmy także i do Was przyjechać i ufam, że to wszystko będzie możliwe i to dość szybko. Dziękuję Wam pięknie, pięknie jeszcze raz.
Proszę Państwa, ja tylko krótko. Ja często jestem w Nowym Rozdole i powiem Państwu, że to taka bardzo mała namiastka tego, co oni potrafią.
Jeśli się Państwo nie obrazicie, kto chce, to też do fotografii, ale chcemy wykorzystać ten moment, żeby zrobić